Drodzy Państwo, most Siennicki ciąg dalszy. Jak to jest możliwe, tak reasumując, drodzy Państwo, ten problem, że przez pół roku, ponad pół roku władze Gdańska, w tym pani prezydent Dulkiewicz, doskonale wiedziały o tym, że most w każdej chwili może zostać wyłączony z użytkowania. Może w każdej chwili dojść do katastrofy budowlanej, a mimo to przez ponad pół roku nie poczyniono żadnych działań, żeby na taką ewentualność się przygotować. Przez ponad pół roku ludzie byli kompletnie nieświadomi tego, jakie z tym są związane ryzyka, nie mogli przygotować swojego życia. No a władze Gdańska dzisiaj są zmuszone do czego? Do improwizacji, do zlecenia na szybko przetargów, do myślenia na szybko o koncepcjach, w jaki sposób sprawić, żeby siedemnaście tysięcy mieszkańców Wyspy Portowej mogło w jakikolwiek sposób w Gdańsku funkcjonować. Bo dzisiaj w dużej mierze ci ludzie zostali wyłączeni z normalnego życia w Gdańsku. A na dokładkę ten most, który wiemy wszyscy już dzisiaj z dokumentów, że powinien był być wyremontowany dwadzieścia lat temu, a nie za dwa, trzy, cztery lata, dwadzieścia lat temu, bo takie były plany projektantów, kiedy ostatni raz przebudowywali ten most. I władze Gdańska też o tym wiedziały. Więc drodzy Państwo, powiedzcie nam, czy to jest sytuacja do zaakceptowania. Powiedzcie nam, czy taką bierność można lekceważyć. Co z inną infrastrukturą krytyczną w Gdańsku? Powiedzcie nam, czy te siedemnaście tysięcy mieszkańców Gdańska, którzy dzisiaj ich życie staje na głowie, ofiary prezydent Dulkiewicz i tej ekipy, która tak nieudolnie rządzi Gdańskiem, czy to tak po prostu ma zostać samo sobie, że nic się nie stało?
Kto poniesie odpowiedzialność za lata zaniedbań?
Proszę pani, proszę pani, to może pani zawsze złożyć zawiadomienie do prokuratury i prokuratura zbada, kto powinien ponieść odpowiedzialność.
Bo tutaj zaraz mogą zginąć ludzie. Ale ja wracając, ja wracając do domu przez most.
Dlatego dziś, drodzy Państwo, składamy zawiadomienie do prokuratury w Gdańsku, żeby te fatalne w skutkach zaniedbania zostały dokładnie sprawdzone, zweryfikowane, a ewentualną odpowiedzialność wobec odpowiednich osób wyciągnąć. To jest to pismo. Amen.